Cześć, siemanko, obok mnie Włodi, co tam u ciebie?
Witam, u mnie wszystko dobrze, bardzo wesoło.
Bardzo wesoło, cieszymy się bardzo, że widzimy cię tutaj na targach. Powiedz mi, jak oceniasz atmosferę na tych targach?
No wiesz, przede wszystkim wspaniałe miejsce, gdzie mogę zobaczyć znajome twarze, które łączy nas wspólne zainteresowanie i miłość do konopi i tego wszystkiego, co tutaj możemy zobaczyć, nie? Więc z samego tego powodu jest bardzo fajnie, nie?
Super, dzisiaj będziesz występował w roli eksperta. Czy to będzie twój debiut ekspercki na takich targach?
Nie, no to może trochę za duże słowo na wyraz, raczej w roli takiego konesera, sommeliera ziołowego, gdzie wspólnie z moimi przyjaciółmi, którzy mają podobne zdanie i jakby pojęcie o temacie, będziemy sobie luźno i swobodnie rozmawiać o tym, o sposobach używania, o wpływie tego na nasze życie i podobnych tematach.
Ostatnio razem z Banią wytworzyliście nową odmianę nasion konopnych.
Mhm.
Mops recenzował to zdarzenie. A możesz coś ze swojej strony powiedzieć na temat współpracy?
Mhm. Może trochę też tak wyjaśnię, nie stworzyliśmy tylko współpracy z jakby hodowcą, uprawcą, który stworzył to nasiono. Nadaliśmy jemu imię i wybraliśmy <laughs> w momencie, w którym jeszcze tego imienia nie miało. I to jakby markowaliśmy bardziej go moim imieniem, gwarantując jakby jakość, smak i wszystko, co z tym związane. Mhm.
I możesz powiedzieć teraz, że to jest ta twoja ulubiona odmiana?
Jedna z ulubionych pewnie tak, na pewno, no.
Super.
Tak.
A jak się współpracuje z Banią?
No z Banią współpracuje się dobrze, znamy się od lat. Wiesz, to była taka w sumie nasza pierwsza współpraca, wynikła raczej z naszej właśnie znajomości, z tego, z jego codziennej pracy. On pracuje przy drzewkach CBD, więc zawsze myśleliśmy, żeby zrobić coś w ramach tego, jakie możliwości daje nam no, jakby Polska i polskie prawodawstwo i tak dalej, więc wiesz, no, na tyle, na ile możemy sobie pozwolić, na razie to działamy, no.
Bo obydwoje jesteście takimi sommelierami, którzy właśnie tak, że tak powiem, odnoszą się do palenia w taki sposób bardzo dystyngowany.
No tak, bo można sobie w ten sposób umilić, można powiedzieć, tą czynność bardzo.
Powiedz, jak tam z muzą? Coś szykujesz nowego? Coś rodzi się u ciebie powoli?
Ja jestem jakby w trakcie, w trybie pracy jakby cały czas, ale nie chciałbym niczego zdradzać. Pracuję nad nowym materiałem. Kiedy, co i jak to się okaże jeszcze.
Wiadomo, nie chcesz powiedzieć, z czym jest związany ten materiał, i gdzie była twoja inspiracja, gdzie szukasz inspiracji?
Nie, no nic szczególnie się nie zmieniło.
Prywata.
No, robię swoje po prostu i tyle.
Okej. No i dobrze, robisz swoje i tyle. Dzięki wielkie, Włodi, za wywiad.
Dziękuję.